A oto i jest kolejny odcinek Spellforce'a. W poprzednim co my tu robiliśmy? A, biliśmy te trolle. Tu mieliśmy jakąś skrzynkę. O, dobra.
Yes?
To sobie razem zgrupujemy te nasze elfki i będziemy oczyszczać tą mapę.
Yes. Quickly now. Quickly now.
To są jakieś trolle. A w tym miejscu... O kurde, no co za ludzie. Znaczy Boże, co za ludzie.
May Elen have mercy on my soul.
Co za minotaury tak naprawdę. Zrobimy tytana. Zrobimy tytana.
Speak.
Tutaj zrobimy kilka wieżyczek. Jeszcze ze dwie takie powiedzmy.
For the glory of Arens. It is an honor.
Jeszcze ze dwie takie. Jest taka dziura. O kurde, tutaj są te trolle jednak.
I am ready.
Ja trochę poszedłem na wariata. Ale dobra, jak mamy uzdrowicielki, to już nie ma się co aż tak bardzo martwić.
The servants of darkness are upon us.
I czarodziejki tak samo, one tutaj robią robotę tym swoim, swoimi czarami.
Let's go.
What are your orders?
No, generalnie spamują tak samo jak my. Tymi wybuchami lodu.
Yes, attack!
Widzicie, tutaj po tego trolla się oczywiście wrócimy. On idzie dosyć powoli, więc... Albo wiecie co, idźcie, zabijcie tego trolla od razu.
May Elen have mercy on my soul.
No proszę. Nie najgorzej, nie najgorzej. Hmm, krasnoludy. No krasnoludy mają niezwykły problem z żywnością, bo mają tylko jeden budynek do żywności tak naprawdę. Mają fermę swoją świnek. Jedyny sposób, żeby szybko żywność zdobywać krasnoludami, no to spamować tą fermą ile wlezie. Co jak możecie sobie wyobrazić, no... No cóż, no nie jest zbytnio wspaniałe.
Follow me.
Dobra, zostało nam tutaj ostatnie chyba obozowisko trolli.
Forwards.
O ile się nie mylę, to jest chyba ostatnie. Spokojnie sobie z nimi poradzimy. Wy tutaj jakby coś to zbudujecie jeszcze kilka wieżyczek.
It is my duty. For the glory of Arens.
Pach, pach. Mocarz to wychodzi nam na spotkanie, okej. No dobrze, to znaczy, że tutaj pewnie nie będzie mocarza. On jest twardy. To jest jednostka trolli. Też kiedyś będziemy mogli go może wytworzyć, jeżeli się zdecyduje to zrobić. No, trolle mają to do siebie, że są bardzo potężne, mają dużo życia, potężne obrażenia, ale są niezwykle drogie i niezwykle długo się tworzy.
Quickly now. Let's go.
We are in danger.
To o kurde, skałomiot, tak?
I bow for the rune.
To się nazywa? Tak. No, to jest przewalony budynek, on zadaje kosmiczne obrażenia. Jak na taką wieżyczkę. O, ktoś już nam tutaj zginął. Znowu ktoś nam zginął.
We are in danger.
Kurde, uzdrowicielka jakaś.
Your order for the elves.
No, czarodziejka wolałbym, żeby nie zginęła. A jednak zginie tak czy siak.
The servants of darkness are upon us.
No kurde.
Weźmiemy tych uzdrowicielek więcej. Dobra, może nie aż tyle. Jakieś strażniczki, żeby mieć kogokolwiek walczącego wręcz tak naprawdę.
Sisters, defend yourselves.
Here. Attack!
Bijcie ten skałomiot najpierw. Co ty masz? Jakieś grzyby?
I am ready. For Awenir.
Jakieś grzyby. O, druidka. Ostatnia jednostka elfek. To jest uzdrowicielka taka lepsza troszeczkę. Wojownik, tak jest. Opór. Kolejna jednostka krasnoludów.
Elen's blessing.
Ona już wymaga księżycowego srebra.
They're trying to surround us.
No, wojownik już jest takim, powiedzmy, w miarę lepszym gościem. Co weźmiemy? Jakieś strażniczki, nie? Badamy sobie od razu tych gości. No i tu mamy elfki. Druidka, tak jest. Druidka i w krasnoludach rzucimy sobie wojownika. No, takiego średniego tiru jednostka, ale już w miarę sensowna.
Destiny.
No kurde.
I'm honored to serve you.
O. O! Aż dwie nam zabili. Mamy tytana przecież.
Elen has awarded us a new skill.
Weź ty tu tym tytanem.
The servants of darkness are upon us.
Podejdź tutaj. Weź ty tym tytanem podejść tutaj. A wy pójdziecie, moje drogie, zbudować tutaj jakąś wieżyczkę. No tak obudujemy, żeby oni bili wieżyczkę, a nie moje robotnice.
It shall be done.
Destiny awaits.
Okej, a tutaj no trochę nas te trolle zdziesiątkowały. No, głównie przez ten cały skałomiot.
Follow me.
No jak, jak widzieliście, on zadawał kosmiczne obrażenia.
Forwards.
Także pasuje nam tu posiłki przy-, przyzwać jakieś.
Your orders? Quick as an arrow.
Przyzwiemy posiłki. W międzyczasie będziemy się tutaj posuwać naprzód.
Follow me.
Mamy łuczniczki, no zdziesiątkowali nam uzdrowicielki i, i, i strażniczki walczące wręcz. To jest niefajne, ale mamy tytana tutaj, on nam teraz będzie bronił bardzo skutecznie. Więc możemy większość oddziałów zabrać. Czarodziejkę jakąś zróbmy. No weźmy też tą robotnicę, a czemu nie? Drewna mamy sporo, żarcie jest tylko przeszkodą, ponieważ żarcie potrzebujemy masę, żeby na kolejny poziom tutaj.
Yes?
Ile was tu siedemnaście? Okej, siedemnaście to nie jest źle.
Tread carefully.
Jest tu jakaś zwierzyna? Hmm, tutaj nie. No tutaj jest jakiś dzik, no ale to jeden dzik, kilka wilków.
Follow me.
No chyba tak czy siak wybuduję tu gdzieś. No nie, no może na dwa dziki, czy tam dzik i dwa wilki. O, tu jest kilka dzików. Dobra, to weźmiemy w takim razie od drewna ze dwie laski.
The rune asks I'm on my way.
Weźmiemy ze trzy laski, niech tutaj zbudują nam tam gildię łowiecką. Gdzie, gdzie te dziki były? Tutaj były te dziki. Zbudujcie to tutaj gdzieś.
I am ready. For the order.
Like the wind.
Wy idźcie tutaj. Tu mamy co? Menhir mamy, dobrze. Tutaj chyba będzie gdzieś monument bohaterów, z tego co dobrze pamiętam. Jeżeli dobrze pamiętam tak naprawdę. Bo mogę się mylić.
Construction has been completed.
Ale wątpię. Dobra.
Yes.
Wy w takim razie wybudujecie jeszcze zwykłą wieżę. To nie w tę stronę.
As you wish.
Gdzieś tutaj. No, oni idą szóstką. No tak już, już coś tam więcej was idzie.
On my command. Quickly now.
Quick as an arrow.
Wy pójdźcie tutaj.
As you wish.
Aha, bo wy chcecie iść tam.
A cowardly attack.
Dobra. To wszystko już rozumiem teraz. Mam nadzieję, że wy idziecie tędy, a nie gdzieś pod topór, że tak powiem. <laughs> Co przy okazji zrobić tu zwiat. No trochę ich tam się natworzyło. Dobra, aktywujmy tutaj menhir.
Destiny Quickly now.
I chodźmy górą. To co my tu mamy tutaj? Żuki jakieś. Chodźmy górą.
Forwards.
Jeżeli tu jest ten monument bohaterów, to go najpierw sobie przejmiemy.
Now. Let's go. Let's go.
Tutaj, nie, nie, tutaj jest. Nie ma go?
Forwards.
Może? Nie no, jestem, prakty- jestem prawie pewien, że na tej mapie miałem bohaterów.
Now.
Ale może jeszcze nie teraz. Dobra, wybudowałyście tą wieżyczkę, to wybudujcie kolejną oczywiście.
For the glory of Arens.
Tytan niech będzie na pierwszej linii. Nie mów, że ty uciekasz. Nie, kolejna tam idzie.
As you wish.
No dobra, no już idź, już tam idź.
Destiny awaits. For freedom.
Klepnijcie do tego Minotaura. Dobra, posiłki tutaj już prawie, prawie dotarły.
As the wind.
I am ready. Forwards.
Dobra, Minotaur easy. No, przywołańców nie mamy, ale to sobie przywołamy.
Follow me.
Tutaj idziemy do tych, w stronę tych obozowisk zwierzę ludzi. To są minotaury. Oczywiście ich klepniemy.
Let's go.
I chyba to będzie na tyle, jeżeli chodzi o takie respawnujące się obozy. Może gdzieś jeszcze jakiś jest. O, tutaj widzimy.
Let's go. To adventure.
Jest monument bohaterów.
Like the wind.
Chodźcie tutaj.
We are in danger.
Atak z flanki.
By bow, like the wind.
O kurde, nie! Wow! Prawie śmierć.
Your orders? Elen's blessing.
Uzdrowicielek nie mam, bo wszystkie wziąłem tam. Wow.
As you command.
Gdzie są jakieś trzy laski tutaj? No nie wiem, przyjdźcie tu w każdym razie.
The servants of darkness are upon us.
Quickly now.
Tu jest Braga.
Quick as an arrow.
Kolejny olbrzym.
Follow me.
Hmm, czy ja sobie odblokowałem? Nie, nie odblokowałem kolejnego slotu na, bohater, na bohatera. Czy... Nie, dobra, tu jesteście. To po tej stronie jeszcze musicie zrobić jakieś wieże. Aha, wy stąd przychodzicie. Dobra.
Speak.
To od razu róbcie tutaj wieżę. Zróbcie taką może. No jednak przydadzą się te wieże po tej stronie. Nie sądziłem, że to się przyda. Mm, dobra. Dobra, krasnoludy nam tu... O kurde, ale mam żelazo. To jest dobrze. Widzicie, jednak więcej wieżyczek to, to dobrze. Okej, połączmy was w jedną
Destiny awaits.
Elen's blessing.
grupę. No, poczekam aż, aż tutaj bohaterowie przybędą. I was także będę chciał jakąś jedną grupę. No, aż tak dużo was nie ma. dwanaście. A wy co tutaj? O! Sami się wywabili. Poczekamy na bohaterów i ruszymy na dół.
The servants of darkness are upon us.
Zaczniemy ich tutaj bić. Jakieś grzyby. Pierścień.
What are your orders?
Przesuń się, bo tu jest lód. Jeszcze ta kapłanka. No oczywiście, oczywiście. Więcej wieżyczek. Więcej wieżyczek jeszcze nigdy nikomu nie zaszkodziło.
Construction has been completed.
Widzicie, mamy tutaj taką konkretną linię tych wieżyczek już.
It is my duty.
To dobrze. Dobra, bohaterowie zrobieni.
Here.
Więc teraz schodzimy.
Quickly now.
Schodzimy z góry na zwierzoludzie.
Now. Into battle we go.
Nie, nie spodziewają się tego.
Like the wind. Elen's blessing.
No spokojnie, panie, ale to zejście tutaj, zejście.
The servants of darkness are upon us. Your orders?
Dobra. O, mamy żywności więcej, więc możemy podnieść limit. Podniesiemy limit i tutaj już będziemy robić, zrobimy trochę więcej tych uzdrowicielek. Wy też stańcie do przodu. Stańcie do przodu, bo teraz będziemy...
Destiny awaits. To adventure.
Dobra, może najpierw ich pozabijamy, a później będziemy lutować ich tutaj.
Into battle we go.
No, tutaj mają jakiś obóz. Dobra, zajmiemy się prawą stroną,
We are in danger.
For Awenir.
a później się zajmiemy lewą stroną. Weźmiemy jeszcze łuczniczkę. Ona ma aurę leczenia. No, aurę leczenia weźmiemy z jedną tą druidkę. Bardzo droga jest, sto leni. Czarodziejka siedemdziesiąt. No, czarodziejka oczywiście jest ofensywna, więc, więc ją zawsze warto.
By bow to the room. Sisters, defend yourselves.
Destiny awaits.
Ją zawsze warto tworzyć. No dobra, bijcie tutaj powoli ich.
Let's For Awenir.
No, jak wam tam idzie? Całkiem, całkiem. Całkiem, całkiem.
Here. For freedom.
Nie ma co narzekać.
Let's go.
Dobra, więc tutaj bijcie powoli tych, tych zwierzę, zwierzoludziów.
At arms, men.
Minotaury się szybko zaczynają spałnić. To dobrze. To dobrze, jeden poziom dostaliśmy, już trochę kolejnego jest. A to tylko z zabijania potworów.
Trying to surround us.
Nie robiliśmy jeszcze questem żadnego. No. Nie zakończyliśmy przynajmniej.
Forwards. Follow me. I shall For Awenir.
Your orders?
Tak dla zasady te budynki trzeba zbić.
Draw your bows.
Dobra, tu się jeszcze na razie nie łączymy. A jak my będziemy czyścić prawą stronę, to, to oni tu z lewej zaczną przychodzić. Tak czy siak. Och. Mm. Ale świetne, świetne te łuczniczki jednak.
I shall not fail.
No jednak, zawsze mówiłem, że są świetne.
Yes, for Awenir.
Dobra, wybijmy ich tutaj. Posprzątajmy troszeczkę teren.
There's too many of them.
Okej. Okay. Żarcia. Ile my potrzebujemy na kolejne? Dwa i pół tysiąca. Uuu.
Yes.
Przydadzą nam się te jednostki.
There's too many of them.
Nie tylko teraz, później też.
Let's go.
To się wyjaśni. To się wyjaśni niedługo.
To adventure.
No wątpię, żeby w tym odcinku, bo to trochę jednak schodzi tutaj. A czy pewnie się można podzielić na kilka grup i, i, i szybciej o wiele zacząć to wszystko
The servants of darkness are upon us.
Let's go.
oczyszczać.
Into battle we go.
No ale nam się jakoś tragicznie nie spieszy. O, zrobimy może jakiś dłuższy odcinek teraz.
The servants of darkness are upon us.
Let's go. For the order.
Okej, tutaj są poklepani.
At arms, men.
No wiecie co, w zasadzie tak właśnie zrobimy. Weźmy naszych bohaterów.
Very well. They're everywhere.
There's too many of them. Understood. Elen's blessing.
Zniszczę tutaj ten budynek.
At your command.
Yes.
Weźmy bohaterów w jednej grupie.
Your orders?
Was weźmiemy w tej grupie.
Here.
Wy pójdziecie tutaj do tego ta krasnoluda od, od tarczy, jak to mówił ten na początku krasnolud.
Quickly now.
To jest kufer, którego na razie nie możemy otworzyć.
By bow for the rune.
A może i możemy? Spróbujmy. Spróbujmy.
The rune's orders for the glory of Aonir.
Wy tutaj oczyszczajcie z tych pajączków, spokojnie sobie z nimi dacie radę. My spróbujemy. No, jakiś hełm nawet.
By bow for the rune.
A my spróbujemy tutaj ten kuferek otworzyć.
Forward, sisters.
Przy okazji zbijemy jakieś minotaury. Zniszczymy im tutaj obóz, ten jeden.
Draw your bows.
Potrzebny jest klucz, no niestety. No niestety. Nic to z tego.
Destiny awaits. Quickly now.
They're trying to surround us.
Najpierw zabijcie tego gościa.
They're trying to surround us.
Bo nam strażniczkę tu zabije. No tak, jeżeli my...
Yes, tread carefully.
O, okej, dobra, już, już, już leczą.
Your orders?
Let's go.
Dobra, bijcie tutaj te pająki, a my pójdziemy do tego gościa od tarcz, pogadamy tam z nim. Aha. Ależ idzie nas, nas tutaj armia. A ktoś zginął? Tak, pewnie jakaś strażniczka.
On my to adventure. At arms, men.
Dobra, bijcie tutaj te pająki, bijcie. Troszeczkę się zawiesiłem na chwilę.
At your service.
Tego zbijemy, będziemy wracać z powrotem.
Your orders? Quick as an arrow.
Dobra, zbierzemy tutaj, co mamy zebrać, czyli wszystko.
Quick as an arrow.
O, jakiś łuk. Łuk to sobie zbierzemy spokojnie później. Dobra, lećcie tutaj.
Quick as an arrow.
Wasza tutaj czwórka.
What does the rune desire?
Może tego pajączka klepnąć, a my pójdziemy do tego gościa. O, tutaj na dole. A wy... Was jest tutaj ilu? dwadzieścia dwa. Dobra, idźcie sobie tam powoli.
On my way.
O, nie chciałem tego kliknąć, chciałem zlutować to, to, to ciało.
There's too many of them.
Ale nie dane mi było tego zrobić. Dobra, pogadamy z nimi za chwilę, jak już tutaj...
The rune's orders? Right away.
Jak już tutaj zabijemy tych typów. Weźmiemy lód. I pójdziemy tutaj.
At your service. For the elves.
Dobra, weźmiemy jeszcze ten... Albo nie, weźmiemy ten lód, jak już pogadamy. Co masz nam do powiedzenia?
Go your way. There's nothing to see here.
<laughs> O, ale ty jesteś miły gościu.
Are you
No, I don't. And if I did, what business is that of yours?
What my...
For days I've been trying to brew an effective poison.
Tell me the ingredient.
They are the most potent toxic.
I need...
Did you even...
Bardzo miły pan krasnolud. Idź sobie. Nie ma tu co oglądać.
The rune calls.
Okej.
Yes?
Jest i lód.
Forward, sisters.
Tutaj co to jest? Jakiś minotaur się pałęta, no nie.
Tread carefully.
Dobra, cała nasza wesoła gromadka.
Ready and able. Yes.
Weźcie się tu zbierzcie w jedno miejsce.
Understood.
A ja głównym bohaterem sobie pochodzę i będę zbierał lód.
Yes.
O, tutaj sobie przejdę, tam sobie przejdę. Hmm, dla krasnoluda mamy zbierać grzyby.
At your command.
Ciekawe bardzo.
At your service. They're everywhere.
Draw your bows. Elen's blessing. As the wind.
Czego łuczniczki idą na pierwszy ogień, to mnie zastanawia ostro.
We are in danger.
No ale nic, na razie nikt nie zginął jeszcze. O, zginęły właśnie dwie osoby.
We must drive them back.
Dobra. O, tutaj się ustawiajcie, ok? No, weźmiemy te strażniczki, będziemy robić. Ile mamy? trzydzieści łuczniczek? No, trzydzieści łuczniczek to jest sensowne bardzo. Może czarodziejek więcej by się przydało.
Yes.
Też myślę, że czarodziejki raczej się nam i tak nie przydadzą. Za bardzo.
We are in danger. Yes?
O, Jesus.
At your command.
There's too many of them.
No tak, wy stoicie w tym przesmyku.
Elen's blessing.
Ba- bardzo sprytne z waszej strony. Się trochę odsuń. To nasza druidka tu robi robotę, prawda?
Sisters, yourself.
Ona ma aurę leczenia.
We must
O, leczenia robi robotę.
The servants of darkness are upon us.
Och, elfki, elfki.
Reinforce the defenses.
Taktyka nie jest waszą najlepszą stroną, co? O, ktoś tutaj dostaje jakieś obrażenia powoli. O, nic poważnego. Dobra. Bierzemy tutaj jakieś, jakieś grzybki.
What does the rune desire?
By like the wind.
O, wycofajcie się, wycofajcie.
The servants of darkness are upon us.
Ważne, żeby zniszczyć budynek, ale nie za cenę życia.
Draw your bows.
The rune's orders?
Czemu wy się tak tutaj cofacie?
Like the wind.
Co z wami jest nie tak? Dobra, ja przy okazji pozbieram, zanim one się tam uporają z tym budynkiem. No co, i powoli tutaj będziemy iść, chyba że spróbujemy tego minotaura szwendającego się zabić kością, ale to nie.
Ready and able.
Damy radę.
On my way.
Miociarz żółty, o, to jakiś grzyb.
Understood.
Nie wiem, czy mam takiego grzyba, czy nie.
Will be done. Right away.
Pająk skalny.
Attack!
Właśnie tutaj, a akurat głównym bohaterem pogadamy z tamtą skałą.
What does the rune desire? Yes. Will be done.
Pogadamy ze skałą. Co to są pajączki, prawda? Prawda.
We are in danger.
Send them to the river Soul.
Bierzemy tutaj grzyby. Elfia, elfia rozdymka. O, to co? No, to jest jakiś... O, jest trujący grzyb. To tego potrzebowaliśmy.
The rune calls. On my way. Right away.
No, to jakaś skrzynka może z jakimiś planami czy coś. Jak widzicie, to lokacja jest opcjonalna, ale dostaliśmy już druidkę i, i tego krasnoludzkiego wojownika jednego, więc no, chociażby dlatego warto było tutaj przyjść.
There's too many of them. We are in danger.
Dobra.
The servants of darkness are upon us.
Servants of Darkness. A przywołaj sobie jakiegoś gościa tutaj jeszcze.
The rune orders.
They're trying to surround us.
Will be done.
Mamy grzyb, więc nie jest źle.
Yes?
Zniszcz tutaj ten ich respawn. No my pójdziemy w dół. Bohaterem zaczniemy może te pajączki bić.
The rune calls.
Okej, tutaj jest jeszcze kilka jednostek.
I bow for the rune.
O, jeszcze możemy jedną zrobić sobie. Dobrze, zrobimy czarodziejkę.
To serve forward, sisters.
No, akurat jakaś jedna, co tam porwała masę minotaurów i będzie ginąć.
What are your orders? Elen's Draw your bows.
The rune calls.
O nie, uzdrowicielki ją uratowały. Dobrze.
We are in
At your command.
Dobra robota.
danger.
Idź dalej tutaj, moim bohaterem idziemy. No, to też było świetne zdanie w języku polskim.
We must drive them back. At your service. Very well. Will be done.
Dobra, i lecimy. O, tu wywabiliśmy ich wszystkich i prawie...
Right away.
I, i pozabijaliśmy ich.
We're under attack.
O kurde, jest więcej tych pająków. A, ale dobra, oni są słabi, to powinniśmy im dać spokojnie radę. Tak, porzucamy trochę zaklęć.
At your onward, warrior.
No i weźcie te budynki porozwalajcie.
Bow for the rune. To service.
Co my tu mamy? O nie. Tu mamy jakieś okruchy, coś tego. To nam będzie potrzebne do stworzenia tej broni, o której on tam mówił.
On my way.
Dobra. Jak ci tu idzie? Rzućmy jeszcze spela i przywołajmy kolejnego gościa. Ten już ledwo żyje, tak czy siak. Co my tutaj mamy? Pająk. Więcej skrzyń. Skrzynki bardzo lubimy. Oczywiście. No weź tutaj ich, ich samemu zacznij bić tego pająka. Mamy teraz sensowny kostur jakiś, więc zadajemy obrażenia przynajmniej. To już coś. To już coś. Kto by pomyślał, że w grze R P G zadajemy obrażenia? No, R P G, R T S powiedzmy. Już. Mm, dobra, co nam tu jeszcze zostało?
The rune calls. Very well.
Jeszcze kilka minotaurów. To już chyba ostatni będzie, tak? Obóz? Tak, jest jeszcze jakiś róg grzmotu. Weź tutaj rzuć jakiś okrzyk bojowy.
We are in danger.
Tu sobie zarzuć takiego buffa.
Dobra, klepnijmy już tego pająka. No, kogoś mi tu zabiją w ogóle? Nie. Co ty masz za aurę? Aurę kondycji masz, okej. Nie pamiętam, co to zwiększało. Wytrzymałość chyba, tak? Czyli tymczasowo podnosi H P. A my tu spróbujemy pozabijać te pajączki. Albo olać te pajączki, przyjdziemy tutaj bohaterami pewnie. Albo nawet armią.
The rune calls. Very well. Send them to the River of Souls. Elen's blessing.
Dobra, weźmiemy bohaterów, odseparujemy od tej części jednej.
Follow me.
By bow for the rune, sisters.
Zrobimy sobie takie mniejsze grupki, przydadzą nam się, znaczy mniejsze grupki, w sensie bohaterów i armię, tak naprawdę, czyli dwie.
Ready and able.
Ale wy już musicie iść stąd najpierw.
Hmm. On my way.
Wejdźcie tam, bo chcę was zgrupować w jednym miejscu i... No właśnie, i zrobić grupę. Co my tu mamy? Znowu jakieś popiękane pierdoły.
Yes.
Masowe uzdrowienie, wykrywanie metalu, jakaś kula, jakiś hełm. Ty co miałeś? Jakieś grzyby.
On my way.
Nic ciekawego, kolejny jakiś grzyb.
On my way.
Dobra, i tą armią wychodzimy tutaj.
Yes. Yes.
Posprzątamy z pająkami. Dobra, wyleć, wylećcie tutaj po te pająki, ja polecę po tego pająka.
The rune calls. On my way.
I pogadamy z tym gościem, żywiołakiem.
The rune calls. For the glory of Aonir.
A armią będziemy tutaj... A ten minotaur sam się wraca do nas. Jak miło z twojej strony. Panie Minotaurze. Robimy ci surprise'a. On sobie tam poszedł na, na zwiat poszukać grzybów.
We must drive them back.
Wraca. Tu wszyscy jego bracia i siostry zmasakrowani. O matko, co się stało?
Yeah. On my way.
Co się stało?
On my way.
Moi drodzy minotaury.
The rune calls. Send them to the river of souls.
Dobra, tu jeszcze zostało tylko kilka pająków.
Hmm.
Ustawcie się tak jakoś sensownie.
Elen's blessing. Tread carefully.
Wy we cztery też. Dobra, sprawdźmy jeszcze, czy tutaj coś nie ma na dole. Nie ma. To zaraz pogadamy, tylko się uporamy jeszcze z resztą tutaj. Zaraz z tym typem pogadamy sobie.
On my way. On my way. On my way.
No zabijemy tego minotaura, żeby mnie nie denerwował, bo mnie denerwuje, jak se tak chodzi po prostu. On, on, on chodzi sobie.
Draw your bows.
Weź go przynajmniej zluruj. No, o, tam jakąś strzałą dostałem w dupsko.
They're trying to surround us.
Co mnie to tam? Pach, pach, pach. Dobra. Teraz jest okej. No co? Pogadamy? Albo wiecie co? W sumie wyszło to całkiem nieźle. Pogadamy już z tym, z tą, z tym sługą głębi w następnym odcinku. Ja was żegnam. Pa.